W programie Eko na Serio sprawdzamy, co naprawdę stoi za ekoliściem, czyli logo produkcji ekologicznej Unii Europejskiej. Aby wybierać mądrze, z nami na serio.
Witajcie, to jest Eko na Serio, program, w którym obalamy mity i przedstawiamy fakty na temat żywności ekologicznej. Ja się nazywam Tomek Królikowski.
A ja, Mateusz Pawłowski. I tak jak w każdym odcinku, odpowiadamy na pytania od Was. Koszty i ceny eko. Świadomy rodzic pyta, czy naprawdę warto przepłacać za eko?
Często słyszymy eko. Okej, ale pewnie dużo droższe.
A co jeśli bym Ci powiedział, że nie zawsze?
Zatem sprawdźmy, jaka jest prawda.
Droga do certyfikatu to nie jest sprint. To 2-3 lata konwersji, regularne kontrole, szczegółowa dokumentacja. Ale daje satysfakcję i warto. A dlaczego? Przyjrzyjmy się temu bliżej.
No właśnie. Po pierwsze, w ekologicznej uprawie plony mogą być niższe nawet o 1/3.
Po drugie, okres przejściowy, w którym rolnik zarządza swoim gospodarstwem zgodnie z zasadami eko, ale jeszcze nie może sprzedawać swoich plonów z certyfikatem, ponieważ gleba musi się oczyścić z pozostałości chemii, czyli okres wspomnianej konwersji od 2 do 3 lat.
Po trzecie, koszty certyfikacji i więcej pracy ręcznej, bo to przecież odchwaszczanie, nawozy naturalne i dokumentacja. Jest tego trochę.
Kolejny aspekt to premia cenowa i dopłaty. W rolnictwie ekologicznym rolnik może dostać więcej za swój produkt. Na przykład w jabłkach deserowych mówimy tu o 20-30%.
Mateusz, wyjaśnij proszę, co masz na myśli mówiąc deserowe.
Jabłka deserowe, no to mówimy tu o gotowym produkcie do spożycia. Idę do sklepu, kupuję i jem.
Plus wsparcie finansowe z programów rządowych. To bardzo ważna kwestia w rolnictwie ekologicznym.
Posłuchaj, dopłaty do osadów eko to 2-3 tysiące rocznie na hektar, a do tego dopłaty bezpośrednie i możliwa premia za zrównoważoną produkcję roślinno-zwierzęcą. W sumie to może być nawet do 4000 zł rocznie do hektara.
Ale to długi temat, ponieważ te stawki zależne są od rodzaju upraw.
Dokładnie, dzięki temu pomimo niższych plonów gospodarstwo może zarabiać.
Aby lepiej to zobrazować, rozpatrzmy taki hipotetyczny przykład. Przyjmijmy cenę skupu 2 zł za kilogram dla konwencji plus 25% dla eko, czyli 2,50 za kilogram. Plon 40 ton z hektara, areał 1 hektar.
Czyli rolnik może liczyć na 80 tysięcy złotych przychodu z hektara w systemie konwencjonalnym.
Natomiast w eko plon jest niższy, a cena sprzedaży wyższa.
Nieźle.
Rozpatrzmy teraz wariant spadku plonu o 20%.
I w efekcie przychód podobny.
Pamiętajmy, że w produkcji ekologicznej dochodzą wyższe koszty pracy oraz certyfikacja.
Ale przecież rolnik może otrzymać jeszcze dopłaty ekologiczne.
A teraz czas na ulubiony moment naszego programu. Mały quiz.
Sprawdzimy naszą dzisiejszą wiedzę i zobaczymy, jak ma się w praktyce.
Pierwsze pytanie. Eko jest zawsze droższe. Fakt czy mit?
Mit. Produkty eko bywają droższe, bo ich produkcja jest bardziej pracochłonna i wymaga certyfikacji. Czy rolnik eko zarabia mniej?
Mit! Zyski zależą od uprawy, plonów, zbytu i dopłat.
Dobrze.
Produkty ekologiczne mogą być w tej samej cenie, szczególnie przy sprzedaży bezpośredniej od rolnika.
Fakt. Rolnik, skracając łańcuchy dostaw, omija pośredników, dzięki czemu konsument płaci mniej. Rynek eko w Polsce rośnie z roku na rok.
Fakt. Dopłaty rekompensują niższe plony, a wyższe zainteresowanie produktami daje rolnikom pewniejszy zbyt.
I to już wszystko na dzisiaj w odcinku Eko na Serio.
A my jak zwykle zachęcamy do świadomego wyboru produktów, czyli z nami na serio.
Kupuj świadomie. Z nami na serio.